Bitcoin to pierwsza i najbardziej popularna kryptowaluta oparta na systemie peer-to-peer. Została wprowadzona w 2009 roku przez osobę bądź grupę osób o pseudonimie Satoshi Nakamoto. Waluta nie wymaga banku centralnego. O ile określenie Bitcoin jest znane dla większości osób, to niewiele osób sobie zdaje sprawę z części składowych Bitcoina, który przeważnie jest podawany w częściach ułamkowych. O ile jasne jest, że np. dolar składa się ze 100 centów, to to, że Bitcoin składa się ze 100 milionów satoshi, może być pewnym zaskoczeniem. Nazwa Satoshi to nic innego jak odniesienie się do autora Bitcoina. Dokładnie Satoshi Nakamoto to pseudonim używany przez osobę, która stworzyła Bitcoina. W październiku 2008 roku opublikował on Białą Księgę, a w styczniu 2009 roku pierwszą wersję implementacji Bitcoina. Brał czynny udział w rozwoju Bitcoina do grudnia 2010 roku, kiedy przekazał projekt innym osobom i od tego czasu różni ludzie byli uważani za Satoshi Nakamoto lub podawali się za niego. Odmiennie niż w przypadku większości walut, Bitcoin nie opiera się na zaufaniu względem emitenta centralnego. Bitcoin używa zdecentralizowanej bazy danych rozprowadzonej pomiędzy węzłami sieci peer-to-peer do przechowywania transakcji oraz kryptografii. W celu zapewnienia podstawowych funkcji bezpieczeństwa, takich jak upewnienie się, że bitcoiny mogą być wydawane tylko raz przez osobę, która je posiada w danym momencie. To, że topologia peer-to-peer sieci Bitcoin oraz brak administracji centralnej działają razem, czynią manipulację wartości przez produkcję większej ich ilości niewykrywalną dla jakiejkolwiek instytucji rządowej lub banku. Bitcoin opiera się na transferze kwot pomiędzy rachunkami publicznymi przy użyciu kryptografii klucza publicznego. Wszystkie transakcje są publiczne i przechowywane w rozproszonej bazie danych. Sama sieć implementuje rodzaj rozproszonego serwera czasowego, używając koncentracji łańcuchowych dowodów matematycznych wykonywanych działań. Dlatego też cała historia transakcji musi być przechowywana w bazie, a w celu ograniczenia rozmiaru magazynu używane jest drzewo funkcji skrótu. Każda osoba uczestnicząca w sieci Bitcoin ma portfel zawierający dowolną liczbę par kluczy kryptograficznych. Adresy bitcoinowe, które są generowane z kluczy publicznych za pomocą funkcji haszującej, działają jako miejsce źródłowe oraz miejsce docelowe dla wszystkich płatności. Odpowiadające im prywatne klucze autoryzują płatności tylko dla posiadającego je użytkownika. Adresy te nie zawierają żadnych informacji na temat ich właściciela i są anonimowe. Adresy w łatwej do odczytania przez człowieka formie są ciągami tekstowymi składającymi się z liczb i liter o długości około 34 znaków w formie zbliżonej. Rozpoczynają się zawsze od liczby 1 lub 3, zawierają wielkie i małe litery oraz cyfry alfabetu łacińskiego, z wykluczeniem cyfry 0 i wielkiej litery O, wielkiej litery L i małej litery L, wielkiej litery I i małej litery L. Użytkownicy Bitcoina mogą posiadać wiele adresów, a dokładniej mogą generować nowe adresy bez żadnych ograniczeń. W wygenerowaniu nowej pary kluczy, prywatnego, publicznego, nie wymaga kontaktu z siecią.
Jest także wykorzystywany do jednoznacznej identyfikacji zapłaty za towar przez tworzenie unikalnego adresu bitcoin dla każdej transakcji. Tworzenie jednorazowych adresów wykorzystywanych do pojedynczego celu może też pomóc w zachowaniu anonimowości użytkownika. Prywatne klucze kryptograficzne, których używa się do zautomatyzowania transakcji, mogą zostać zapisane na komputerze osobistym w stworzonym do tego celu oprogramowaniu, w przeznaczonej do tego aplikacji na smartfonie lub w tzw. portfelu. Bitcoiny zawierają klucz publiczny, adres aktualnego posiadacza. Kiedy użytkownik A przetransferuje jakąś ilość do użytkownika B, A rezygnuje z ich posiadania, dodając klucz publiczny. Adres B, dodając do tego klucz publiczny, czyli adres. B, podpisując je własnym kluczem prywatnym, ogłasza wykonaną przez siebie transakcję w komunikacie wysłanym do sieci peer-to-peer. Reszta sieci sprawdza poprawność zastosowanych w transakcji podpisów cyfrowych oraz ilości monet przed jej zaakceptowaniem. Dowolna transakcja rozesłana do innych węzłów nie staje się oficjalna, zanim nie zostanie potwierdzona na wspólnie utrzymywanej, oznakowanej znacznikami czasu liście wszystkich znanych transakcji. Potwierdzenie jest to oparte na systemie matematycznych dowodów wykonywanych działań w celu zapobiegania podwójnemu wydawaniu oraz fałszerstwu. Czyli każdy generujący węzeł zbiera wszystkie niepotwierdzone transakcje, które zna w kandydacie na blok z pliku zawierającym m.in. kryptograficzne hasze poprzedniego poprawnego bloku. Następnie próbuje obliczyć kryptograficzny hash tego bloku z określonymi cechami, co wymaga z góry przewidzianej liczby prób i błędów. Kiedy znajdzie rozwiązanie, ogłasza je reszcie sieci. Węzły otrzymujące nowo rozwiązany blok sprawdzają jego poprawność przed zaakceptowaniem i dodaniem do łańcucha. Ostatecznie łańcuch bloków zawiera kryptograficzną historię zmian posiadania wszystkich monet, poczynając od adresu ich emitenta, aż po adres aktualnego posiadacza. Dlatego właśnie jeżeli użytkownik spróbuje ponownie wykorzystać wydane wcześniej monety, sieć odrzuci próbę wykonania takiej transakcji. 1 sierpnia 2016 roku został utworzony Bitcoin Cash. Podczas takiego rozdzielenia głównego łańcucha bloków. Generowanie bitmonet jest często nazywane wydobywaniem przez analogię do wydobywania złota. Prawdopodobieństwo, iż dany użytkownik otrzyma partię monet, zależy od stosunku mocy obliczeniowej wniesionej do sieci za jego pośrednictwem do sumy mocy obliczeniowej wniesionej przez wszystkie węzły. To dodawanie do nowych zapisów transakcji jako kolejnych bloków w łańcuchu, czyli produkcja lub wydobywanie nowych bitcoinów, które trafiają do obiegu. Wymaga to specjalistycznego sprzętu i oprogramowania, które pozwala na rozwiązywanie problemów matematycznych, czego wynikiem są transakcje tworzące kolejne bloki w łańcuchu. Bloki te są dodawane do księgi głównej blockchain co 10 minut z wynikami kolejnych transakcji. Wydobywający uzyskuje nagrodę w postaci określonej liczby bitcoinów. Im szybciej oprogramowanie wydobywcy dokonuje obliczeń i znajdzie rozwiązanie, tym większe jest prawdopodobieństwo zatwierdzenia transakcji i pozyskania nagrody w postaci bitcoina. Nagrody są zaplanowane na zmniejszanie się w czasie aż do zera, tak aby nigdy nie mogło zaistnieć więcej niż 21 milionów monet. Pierwsze nagrody wynosiły 50 bitcoinów. Było to w 2009 roku, w którym to powstał bitcoin. Liczba ta zmniejsza się co około 4 lata o połowę. 29 listopada 2012 roku, czyli niecałe 4 lata później, miało miejsce pierwsze zmniejszenie tej sumy o połowę, do 25 bitcoinów za wygenerowany blok. 9 lipca 2016 roku zmniejszono nagrody do 12,5 bitcoina za wygenerowany blok. Wszystkie węzły generujące sieci współzawodniczą w celu bycia pierwszym w znalezieniu rozwiązania problemu kryptograficznego dla przetworzonego bloku kandydującego na zasadzie prób i błędów. Kiedy węzeł znajdzie takie rozwiązanie, ogłasza je reszcie sieci oraz deklaruje się posiadaczem nowej partii bitmonet. Każdy blok jest generowany średnio co 10 minut. Każdy węzeł osobno co 2016 bloków, co w praktyce zajmuje średnio 2 tygodnie. Jeżeli bloki są generowane zbyt szybko lub zbyt wolno, co zależy od zwiększającej lub zmniejszającej się mocy obliczeniowej całej sieci, stopień trudności odpowiednio wzrasta lub maleje. Aby złamać sieć Bitcoin, potrzebna byłaby moc obliczeniowa równa połowie internetu, o ile nie wykorzysta się komputerów kwantowych. Emisja bitmonet jest funkcją wartości nominalnej wykonywanych transakcji. Transfery te wykonywane są bezpośrednio przez uczestników transakcji, bez pośrednictwa innych operatorów finansowych. Ten tryb obiegu pieniądza powoduje, że już zrealizowane transakcje nie są odwracalne. A jak wygląda status prawny w wybranych krajach?